Zastanawialiście się kiedyś, jak mieć darmowe itemy na Skyheroes? Tak, ja też nie. Wchodzicie najpierw na wersję 1.0, wchodzicie na single player i tworzycie nowy świat. Wpisujecie seed skyheroes.pl i wchodzicie na ten serwer. Gdy już się zalogowaliście do świata, pohandlujcie z villagerem i wtedy spotykacie tutaj fajnego typa w żelaznym secie, a ja mam netherite'owego. Na serwerze każdy jest fajny, więc każdy ci coś da. Tak. I poproście randomową osobę, nieważne czy to na Discordzie admina o Dirta, czy Darisa o stack bloków netherite'u, to pewnie ci i tak da. Więc jeśli pomogłem, to czekajcie. Nie, to jeszcze nie wszystko. Musicie być na live, który będzie niedługo. Jeszcze nie znam odpowiedniej daty. I musicie sprawić, że czerwony przycisk subskrybuj zmieni kolor na szary. Jeśli pomogłem, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem i na tym live'ie będziemy rozdawać dużo itemów, monet itp. Więc wbijajcie subskrypcję. No i widzimy się prawdopodobnie niedługo.